One mid and one top mid. Short. To może być dobry pomysł. Terroryści coraz bliżej przybudówki. Hades, uważaj. Niespodzianka jednak! Nie słyszeli tego na szczęście terroryści. No i trzy kule w tym magazynku. O nie, wyrzucił tę... Nie! Wyrzucił daleko tę broń. Znalazł jeszcze jedną, jednak Had, jednak to też nie ma kul! Gdzie są kule? Nie ma kul nigdzie! Przeładujcie te bronie czasem, no! Nie, no co to była za runda?
Ładny hedzik, Piotrek.
Dwóch i za boksem, i za smokiem chyba. Ostatni, nie spadł.
Wow! Brawo! No proszę!
Zamknij p*** Richter. A wopkę rzucam.
Daj, daj, daj.
Jaki klasyk ty, jakie heady.
Ładnie, ładnie. Dobra runda.
On tego raczej nie sprawdzi, chociaż tak obraca się, no nie w tym momencie Niko z fragiem. No i teraz obserwujmy, ile zrobi snax, on ma tylko pistolet, ale może to będzie nawet aż pistolet snax, jeden frag, jeszcze zagra na czas, snax! Zatrzyma to snax! Ależ zgłodniał Janusz na bombsite B!
O proszę bardzo, Janusz snax Pogorzelski wciąż to ma!
A tu grają na kontakt, bo też jest dobra komunikacja. Dali znać, dał znać zawodnik, co dzieje się na środku. Jeszcze walczy snax, te eliminacje potrzebne, także trafienie od Huntera. G dwa się nie poddaje, to jest trzech na trzech, snax znów skutecznie!
Wow.
snax znów to zrobił!
Boiler może być, ja trzymam tylko dywany.
Przeszedł ci, przeszedł ci, prawo ci przeszedł. Obity jest, Saju. No Paweł!
Nie widzę nic! Longiem weszli.
Weszli
Do, do C T, do C T, do C T.
Co to jest, no?
Albo był brama.
Jest brama.
Po nodze dostał na cave'ie.
Co, nie dostał?
No k***.
Ale dał.
W cave'ie zero ma.
Przebo.
I przebo, przebo.
Chyba.
Wy, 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 wyk.
Ładnie, jeden na jeden.
Może być gniazdo.
Gniazdo może być.
I ten z trafieniem, ale ginie Alex, a nie przecież Res, który był w bombsite. To powinno dać do myślenia dyszce, chociaż ten złapany. A teraz na reloadzie namierzony i Kej, ale szaleje Kej! Jeden na czterech ta runda, ale przecież teraz zostaje sam na sam z Maxterem. pięćdziesiąt pięć sekund czasu jeszcze ma trochę Kej, ale tu już blisko jest Maxter, on jest na to gotowy, ale Kej! Ależ to ugrał Kamil Pietkun!
Ja
Bartosz jakiego smoła rzucił.
Rzucam smoka tutaj.
C T Temple.
O, no. I drugi uciekał chyba też do C T.
O kurde, Bartosz.
A patrz jak narzekał na sensa.
Ale smok do Templa do poprawy, Bartosz, powiem ci. Ale ładnie ugrałeś, ładnie.
Nie, bardzo jaka forma. Wyżygał się, patrz jak siada, też idę chyba.
No <laughs> tak, to ja też sobie palec może do gardła i też chyba spróbuję, może będzie lepiej się dało. Może Tomek też jeszcze palec włóż, bo na razie jeden frag tylko.
Mm. <laughs> Ale Tomek, ty to w dupę powinieneś sobie włożyć bardziej. <laughs>
Nie lubię jak ty, kur...
<laughs>
<laughs> Nie, Tomek, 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 Tomek się po prostu pomylił, no.
No jak Tomek sobie paluszek włoży w dupkę, to chyba od razu, od razu do góry wystrzeli.
Chciał do buzi, a włożył w dupkę.
No to nic dziwnego, jak tak jedną ręką gra.
Błąd. Nie, Tomek w zasadzie palec w dupę i się dziwi, że nie, nie żyga.
<laughs> Tylko uśmiechnięty siedzi na streamku teraz.
Dobra, gra, gramy znowu mm, defense, bo oni mają half buya.
A tutaj podchodzi Simkę, no i za chwilę się dycha mocno zdziwi. O rany. Paweł. Byś tak spojrzał w lewo. Paweł. Psst. Paweł. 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 No nie odbierał, no! No nie odbierał, no! To za nutka, wiesz co, to jest na epidemic sound kropka com, po prostu jest taka playlista, tam się wykupuje pakiet na, na muzykę i żeby można było sobie puszczać to na streamach. Nazywało jakoś Fainting Goats. O, zajebiście. Fainting Goats, kurwa. Nazwa kawałka jest zajebiście, kurwa, zajebista. Tymczasem podejście na środek, tam ustawiony jest Podi, być może poczeka na flasha, jest wyjazd na mid, ale to jest, o, Podi, gdzie jest jego myszka? Podi, no to moment na rozładowanie myszki taki dwa na dziesięć bym powiedział. A dycha jeszcze, proszę, co kliknął. Puszczenie Mikiego do hangaru to jest świetny start, chociaż trafienie Keja wycofuje dycha, ależ teraz nie tą szybkę sobie rozbił dycha, no nie. Dycha. Szybko, zbita szybka P L i trzeba naprawić błąd. Co ten Szaligę znowu zrobił, słuchajcie.
Main i po prawej.
<laughs> I słuchajcie, i ten pies, który mówi, nie dobra, wynoszę się stąd, <laughs> nie mogę na to patrzeć, widzi tego psa w kamerce. I ten, I ten jeszcze smutny koniec, nie, ten shot, słuchajcie, ma wszystko, naprawdę. Oj, nie zauważył Hadesa. A Hades zdołał wyjść tak w dobrym timingu, wydaje się, no, no, Jezus Maria! Hades, ależ to było dużo szczęścia. A goni, goni cały czas Blogis, słyszał, słyszał, gdzie jest Demku, ten za plecami, no i jest eliminacja, ale mocno obrywa Blogis, piętnaście tylko H P na koncie, a nasi już są na bombsite górnym, jeszcze odcinają sta- Dycha i Hades. Na razie obity Hades tym najdem, ale sam też odpowiedział podobnie. Dobry flash. No i zostaje w bombsite Hades, wcelowany w kuchnię. A tam za chwilę zacznie się wyjazd z antyterrorystów. Wyjście było szybkie, ale dycha Hades trafiają. No i Podi miał tylko ubezpieczać, ale teraz Podi zostaje sam. A zatem ta asekuracja dychy Hadesa fenomenalna. Oczywiście. Łopanie! Co to było?
Zaskoczyć Brolan nie daje rady. Świetnie zagrywa w tej sytuacji po raz kolejny Bito!
O, o!
Przepraszam, żartowałem.
No, Wonderful, dziewiętnaście H P na koncie.
Teraz zagrywał. Oj, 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 oj.
No wiemy, że tutaj ci zagraniczni eksperci często taką rundę opisują jako run from flute.
Bo to było często tak, że jego koledzy robili po dziesięć piętnaście fragów, a miał pięć.
Oj, tak, tak. No on się uczył tej mapy, taka prawda.
A teraz...
Apex, on akurat nie musi się uczyć teraz. On może nauczać rywali, jak to się rozgrywa.
O! Jej!
Apex, on się bawi, on się bawi.
No, chcę zachować sobie tego kewa na rundę kolejną, a i to nie będzie takie proste. O, proszę, teraz fantastyczny strzał, ale... No, Hades? One might be in T-spawn. Co to jest?
Happen one.
Sniper on main. Sniper push doors! No, co za kretyn p***ny! Jakimi cypami jak sam gówno grasz? Nie gram gówna. Koluję ku... samych smoki, flesze, wszystko ku... robię w tym klanie. I jeszcze robię tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa damage'u. Więc nie pier... że sam gówno gram, bo wiadomo, że kurde, czasami nie dasz heada, ale jak się skupiasz na prowadzeniu, jak się skupiasz na zawodnikach, na tym, żeby to wszystko ułożyć, to tak, to czasami nie trafisz heada niestety. No tak to kur... jest, ale ty tego nie zrozumiesz, bo jesteś kretynem z czatu, który po prostu nie ma pojęcia o tej gierce i tylko idzie na heady i nigdy nie będzie grał w tę grę na poziomie. Żartuję, ziomek. Jesteś super, nie zmieniaj się. Zostaw suba na kanale. Teraz możemy myśleć o chowaniu broni, ale no, dycha z trafieniem. Co?
Fleszuję, fleszuję go.
Przed siebie, dawajcie, dawajcie.
Dobra.
Bez. Can you guys be, go B main? I, I, I have cave. One is rotating to temple from B. He picked me from, from pillar. Nie no, dlaczego nikt nie może mi pomóc? No nikt nic nie robi na tym B, no. Jeszcze mówię, idźcie B main. Nie, oni idą stamtąd.
They're waiting B main.
No teraz to się może puknąć w, w łeb po prostu, no.
Can you smoke city?
Fajnie. Pikuję gościu ze smokiem w ręku. Zajebisty smok jeszcze, nie no, nie no, po prostu nie mogę, k***a, nie mogę, k***a, patrzeć na tych ludzi, k***a! Wszystko było k***a źle! Gość pikuje ze smokiem w ręku, typ, który nie trafia smokiem, trzeci gość, który nie trafia za W P prostego strzału. To jest właśnie k***a, C S dzisiaj z randomami właśnie, no k***a, jak to nie mówić, że drużyna jest winna? No jest winna, bo mamy kurde cymbałów w zielonych drużynach dzisiaj, no. Taka pozycja nieprzyjemna dla nas. Ten kursor jeszcze. Ale Demku z trafieniem, no i sam Alex. Wcześniej dwie eliminacje właśnie na bombsite górnym. On teraz nie chce swojej pozycji zbyt szybko zdradzić. No i ta pozycja nieprawdopodobna! O Jezu! O Boże, nie!
Zobaczmy, co z tego wszystkiego wyjdzie.
O, ała! Ała! Co?
No nieźle, Izak.
Co to było? To od czego to się... Czy coś najda do drzwi?
Nie.
No i proszę. Coś się budzi. Pięciu na trzech, słuchajcie. Jeszcze Krasnal z flagiem. No, moi drodzy. Wracamy. Nie no, nie da się wytrzymać, kurde. Wyłączę na chwilę klimę, już jest, kurde, pięćdziesiąt pięć stopni u mnie w pokoju. A w Wowiku było tak pięknie. A tak pięknie było w tym WoWie. Cho- chodziłem <laughs> sobie, latałem, puszczałem spele, było zajebiście. Spawn. One dead from... Two dead from B.
Nice, bro. Blind. Behind middle two, I think. Running towards B. And they see me. One middle.
One B. Doors. One more B. Last, last, yes, last B.
Yeah, behind B.
Behind the doors. Esa, kurwa! sześćdziesiąty gość na Faceicie przecież w rankingu, a ja jestem nad, w tabeli nad nim. No tak jakby to pokazuje mu potencjał, tak? Maybe let's leave B and let's go bedroom together.
Yeah, yeah, I left B.
One more B.
Last one.
Let's go! Boom! Ale jestem zajebisty! Pokémon to przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon to właśnie, to właśnie ty! Odwaga nam doda sił, trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon!